Słuchajcie, dzisiaj się będzie działo. Będziemy już dzisiaj opukiwać nie tylko o teorii, ale przejdziemy właśnie już przez pierwsze schematy, które mamy o pieniądzach. Rozdział 4 naszej książki EFT Pukając do bram bogactwa. Co naprawdę myślisz o pieniądzach? Nie o obfitości, o pieniądzach. I dzisiaj przejdziemy już od razu do ćwiczeń, które tutaj autorka nam daje. To są oczywiście ćwiczenia EFT, opukiwania. Jeżeli pierwszy raz spotykasz się z EFT, to po prostu powtarzaj wszystko za mną. I pamiętajcie, że nawet jeżeli coś nie jest do końca wasze, a będziecie opukiwać, to nic Wam się nie stanie. To nie jest tak, że to Was jakoś dotknie czy zrani. A jeżeli jest wasze, to Wam to uwolni. Więc im bardziej też będziecie troszeczkę zamieniać te słowa pod siebie, to co Wy czujecie, co po ostatnich live'ach Wam wyszło, po ostatnich naszych spotkaniach, jakie emocje Wam się pojawiły. I tutaj dzisiaj, tym lepiej, jeżeli to pasujecie do siebie. Ale jeżeli to jest pierwszy raz, to te ćwiczenia ja już przez to, wiecie, przeszłam, one są wystarczające. Także pierwsze ćwiczenie chodzi w nim o to, żeby uświadomić sobie, ile mamy pieniędzy, ile zarabiamy i jak się z tym czujemy. Więc słuchajcie, napisz swój obecny dochód, Twoje zarobki dużymi cyframi na czystej kartce. Jeśli starasz się założyć lub zbudować firmę, bądź też zmienić kiepską pracę na pracę marzeń, zapisz po prostu dochód z nowego przedsięwzięcia, na którego wzroście najbardziej Ci zależy, stanowiska lub pracę, która ma być Twoim największym źródłem dochodu. Nawet jeśli pracujesz w niepełnym wymiarze etatu po to, aby pomóc spłacić rachunki, ujmij źródła dochodu, które chcesz zwiększyć. Skup się na kwocie, jaką zapisałeś i powiedz głośno. Więc bierzecie sobie kartkę, piszecie dużymi literami kwotę, jaką aktualnie teraz zarabiacie miesięcznie albo tygodniowo, na tydzień. Patrzycie na to i mówicie: zarabiam ta kwota na tydzień czy tam miesiąc. Zarabiam, nie wiem, zarabiam 10 tysięcy na miesiąc. Już na tym etapie ćwiczenia niektórzy zaczynają czuć dyskomfort, widząc liczbę zapisaną czarno na białym. Spójrz na nią ponownie i powiedz głośno: to nie wystarcza. Weź kilka głębokich oddechów i pozwól sobie poczuć, co dzieje się w Twoim ciele, kiedy to mówisz. Czyli zarabiam na przykład 10 tysięcy miesięcznie, to nie wystarcza. Teraz co ja czuję w związku z tym? I czy zgadzam się z tym stwierdzeniem? Oceń, jak prawdziwe jest dla Ciebie stwierdzenie to nie wystarcza. Czy powoduje ono intensywne uczucie w Twoim ciele? Zapisz to uczucie i oceń je według skali od 1 do 10, gdzie 1 to spokój, a 10 najbardziej intensywny dyskomfort, kiedy mówisz to nie wystarcza. Ja to ćwiczenie już sobie zrobiłam, słuchajcie, i powiem Wam, że ja dyskomfort miałam na poziomie 8. Po pierwszym opukiwaniu zeszło mi do takiego 3,2, ale jeszcze nie do końca, więc jeszcze raz sobie opukałam i mi zeszło do 1.
Także zrobimy to zaraz wspólnie. Mi emocje, jakie się moje pojawiły, to było wstyd, smutek, żal, beznadzieja, złość i poczucie niesprawiedliwości i pretensje do świata. Więc widzicie, ja tutaj z Wami opukuję. Także karteczka, jaka kwota miesięcznie, to nie wystarcza. Jak się czujesz z tym stwierdzeniem, że to nie wystarcza? Od 1 do 10, gdzie 1 to spokój, a 10 to najbardziej intensywny dyskomfort. No i teraz, jak już tu sobie, jak to się mówi? <laughs> Zabrakło mi słowa. Uświadomiliśmy. Nie tyle, ile zarabiamy, ale, chociaż to też może ktoś sobie dopiero uświadomił, tak naprawdę jak policzy swoje dochody wszystkie, ale jak już sobie uświadomiliśmy, co czujemy w związku z tym, że to nie jest wystarczająca kwota, chcę zarabiać więcej, to nie jest wystarczające, co w związku z tym czuję, no to będziemy opukiwać. Zaczynamy od punktu karate. Po prostu powtarzaj za mną na głos. Choć prawda jest taka, że usiłuję mieć pozytywne nastawienie, ta kwota po prostu nie jest wystarczająca. Czuję to teraz wewnątrz i jest to przygnębiające. Jest to przerażające. Jest beznadziejnie i naprawdę jestem rozczarowany, rozczarowana. W pełni szanuję wszystkie te prawdziwe uczucia i jestem otwarty, otwarta na ich uzdrowienie, ponieważ powodują one konflikt. Chociaż pieniądze te po prostu nie wystarczają, zaakceptuję wszystkie moje okropne odczucia z tym związane. I tu wymieńcie swoje odczucia. To uczucie beznadziei i głębokiego wstydu. Czy nie powinienem, nie powinnam się wstydzić? To całe rozczarowanie i wszystkie lęki. O mój Boże. A co jeśli to nigdy się nie zmieni? Rzeczywiście czuję ból pieniądza. Pomimo tego pieniędzy po prostu nie starcza. Nie zarabiam wystarczająco i taka jest prawda. Tak czy inaczej szanuję to, kim jestem i wszystkie te ciężkie emocje związane z pieniędzmi. To wszystko jest rozczarowujące, przygnębiające, jest to walka.
I teraz idziemy od czubka, od brwi po czubek głowy, do odczucia w dołku. Oj, nie chcę na to patrzeć. Mój dochód po prostu nie starcza. Staram się myśleć pozytywnie. Jestem pozytywny, pozytywna od lat. I ciągle nie wystarcza. Nigdy nie wystarczało. Punkt pod pachą. Nigdy nie wystarczało. Jest to naprawdę przerażające. Jest beznadziejnie. Czuję rozczarowanie i wstyd. Po prostu nie wystarcza. Za każdym razem, kiedy widzę swój dochód, pojawia się panika, lęk, przygnębienie i złość. Naprawdę, naprawdę ciężko być wdzięcznym, kiedy czuję się tak źle. Po prostu nie wystarcza. Głęboki wdech i wydech. I teraz ponownie wracamy do naszego dochodu, na tą kwotę patrzymy i mówimy głośno, to nie wystarcza. I sprawdźcie teraz na skali od 1 do 10, na ile to zdanie z Wami rezonuje, gdzie 1 to jest spokój, a 10 to jest najgorszy dyskomfort na świecie. I jeżeli zeszliście w skali, tak jak to było u mnie z 8 do 2, 3, to jeszcze raz ponówcie tą rundkę, a jeżeli zeszło już Wam do 1, to idziemy dalej. Czyli po prostu opukujemy do momentu, jak dojdziemy w tej skali na 1. Tak tutaj nas prowadzi autorka tej książki. Powiem Wam szczerze, że ja jako trener EFT zrobiłabym trochę inaczej, ale to jest, myślę, kwestia tego, że po prostu każdy ma swój styl, ale tak jak mówię, przeszłam już przez te ćwiczenia i one działają, więc jak najbardziej chcę tutaj z Wami je zrobić. No dobrze, to teraz przejdziemy ponownie do opukiwania, ale tym razem zaszczepiając silną, pozytywną afirmację pomagającą przemienić Twoje uczucie związane z pieniędzmi, jak to mówi autorka. Czyli punkt karate. Choć mój dochód nadal nie wystarcza, jestem całkowicie otwarty, otwarta na miliony sposobów, w jakie pieniądze mogą do mnie przyjść.
Choć nie jest on taki, jak chcę, ten dochód, uznaję na chwilę obecną, że patrzę jedynie na wynik na papierze pochodzący z przeszłości. Jednak w tym momencie posiadam potęgę manifestacji. Dlatego też zmieniam moją wibrację dotyczącą pieniędzy. Jestem całkowicie otwarty, otwarta na wszelkie sposoby, w jakie pieniądze mogą zacząć pojawiać się w moim życiu. Przyciągam w tej chwili do siebie wszystko, czego potrzebuję, aby pozwolić na większy przypływ pieniędzy do mojego życia. Przyciągam teraz pomysły, inspiracje, działania, ludzi, okoliczności, wszystko, czego potrzebuję, by pozwolić na pojawienie się u mnie pieniędzy. Otwieram moją wibrację na pieniądze, mówiąc jedno proste słowo. Tak, mówię teraz tak pieniądzom. I od brwi patrzenie na pieniądze wprawiało mnie w złość, lęk lub przygnębienie. Teraz, kiedy patrzę na pieniądze, po prostu mówię tak. Właściwie to uwielbiam otrzymywać pieniądze. Fajnie jest dostawać pieniądze. Prawdę mówiąc, to jestem wdzięczny, wdzięczna za pieniądze, które obecnie posiadam. Otwieram się na otrzymywanie każdego rodzaju legalnych pieniędzy. Mówię tak wszystkim typom i formom pieniądza. Gotówce, czekom, przelewom, wygranym z konkursów. Mówię tak pieniądzom. Całej nowej wibracji związanej z pieniędzmi. Uwalniam lęk i przygnębienie. Uwalniam wstyd i złość. Pozwalam teraz prawdziwemu mnie, prawdziwej mnie dostroić się do wibracji pieniędzy. Naprawdę uwielbiam pieniądze. Jest fajnie, bo jestem dobry, dobra w tym, co robię. Naprawdę uwielbiam zarabiać pieniądze. Kocham to, co robię. Naprawdę jestem w tym dobry, dobra. A teraz otwieram się na otrzymywanie.
Jednym prostym słowem. Tak dla pieniędzy. Mówię tak pieniądzom. Będę mówił, mówiła tak pieniądzom. Przez cały dzień. Kiedy obudzę się rano. Kiedy pójdę spać. Tak pieniądzom. Kiedy śnię i marzę, mówię tak pieniądzom. Uwielbiam te wibracje. Uwielbiam wibracje otrzymywania. Otrzymuję i cieszę się. Bowiem napływa więcej pieniędzy do mojego domu, do mojej firmy i bezpośrednio w moje ręce. Jestem bardzo ciekawy, bardzo ciekawa, w jaki sposób się pokażą. Już teraz czuję ekscytację i wdzięczność za pokazanie się większych pieniędzy. Tak pieniądzom. Dziękuję za pieniądze. Otwieram się na otrzymanie pieniędzy. Całą sobą. Umysłem, ciałem i duszą. I głęboki wdech i wydech. Jak się czujecie teraz? Bo ja się czuję jeszcze inaczej niż przed chwilą. Zupełnie inaczej. Jakby czuję tą falę energii tych pieniędzy, że one rzeczywiście zaczęły teraz płynąć. Jeszcze nie wiem jak, jakimi drogami, nie wiem jak, ale nie muszę, bo to idzie. No to teraz przechodzimy do trzeciego ćwiczenia, które, powiem Wam, z tych wszystkich jest najmocniejsze. Tutaj w ogóle w poprzednim ćwiczeniu dodałam też od siebie, że wygranych z konkursów, że drogą też wygranych z konkursów do mnie idą pieniądze, bo tak mi przyszło dzisiaj, jak to sobie opukiwałam, więc tutaj od siebie to dodałam. Ale generalnie ćwiczenia są autorki naszej książki. No i teraz ćwiczenie trzecie, czyli na personalizację braku pieniędzy. Słuchajcie uważnie. Teraz spójrz na kwotę, jaką zapisałeś i powiedz, to nie wystarcza. Następnie wypełnij puste pole w zdaniu. Oznacza to, że jestem... <laughs> Puste pole. Może być ciężko. Zaryzykowałabym nawet stwierdzenie, że i bez tego jesteś dla siebie surowy, surowa. Zapisz tyle odpowiedzi, ile Ci przychodzi do głowy. Pamiętaj o tym w ciągu dnia i uzupełnij tę listę o rzeczach, które do Ciebie przychodzą. I tu może Wam wszystko wyjść. Czyli wiecie, widzicie tą kwotę, mówicie, to nie wystarcza i oznacza to, że jestem, no i właśnie, nieudacznikiem, frajerką, porażką, Cokolwiek tam Wam przyjdzie. To wszystko jest okej. Pamiętajcie, że to, wiecie, nie oceniamy, po prostu chcemy znaleźć te schematy w nas i je uwolnić. Więc cokolwiek Wam tam wyjdzie, teraz to od razu opukamy. Dobra. <clears throat> I teraz <clears throat> też znowu wracamy do skali, żeby wiedzieć, czy coś tam się ruszyło w czasie opukiwania i na ile się ruszyło. Czyli oznacza to, że jestem, już zostaniemy przy tym nieudaczniku, i zwróć uwagę na intensywność emocji, gdy to wypowiadasz i na prawdziwość tego stwierdzenia na skali od 1 do 10, przy czym 1 to nieprawda, a 10 to 100% prawdy. I użyj słów, które mają dla Ciebie znaczenie. Pamiętajcie, że możecie tutaj zmienić te słowa, a jeżeli nie wiecie, jak je zmienić, to po prostu idźcie tutaj ze mną, z tym ćwiczeniem. Czyli, nie wiem, na przykład zaczynamy, że nasza skala oznacza to, że jestem nieudacznikiem, jest na poziomie, nie wiem, 8, tak? Czyli takie 80% uważam, że to jest prawda. No i po opukiwaniu zobaczycie, na ile Wam zeszło. Może oczywiście pójść w górę, to się rzadko zdarza, ale może. Wtedy trzeba jeszcze raz opukać na spokojnie i schodzimy do jedynki, tak? Według autorki. Ja zwykle schodzę do zera, staram się schodzić do zera. Ale ta skala też jest ok. No dobrze, to co? Zaczynamy. Już ostatnie dzisiaj ćwiczenie i mówię Wam, że... Czy tam przedostatnie? I mówię Wam, że one są super te ćwiczenia, więc warto. Wytrzymajcie, wytrwajcie. Punkt karate. I pamiętajcie, żeby mówić to wszystko na głos, nie? Bo to jest też ważne w EFT, żeby te demony nazwać. Wiecie, Voldemort i te sprawy. Jak ktoś oglądał Harry'ego Pottera. Dobra, to punkt karate. Moje dochody nie wystarczają i całkowicie winię o to siebie. Jestem nieudacznikiem. To właśnie oznacza mój dochód. Powinienem był być w stanie to załatwić. Powinno iść mi lepiej. Widocznie nie zrobiłam wystarczająco dużo i teraz pozostaje mi pokochać i zaakceptować siebie jako totalną porażkę. Mój dochód nie wystarcza i wiem, co to znaczy. To ja jestem za to odpowiedzialna. Powinnam była bardziej się postarać. Powinnam była zrobić to właściwie. Coś mi całkowicie umyka. Ponoszę klęski. Tak czy inaczej szanuję to, kim jestem. Ten dochód tutaj na kartce oznacza jedną rzecz. Schrzaniłam. Nie udaje mi się. Ta liczba mnie definiuje. Akceptuję to, kim jestem, choć to nie jest prawda, bo powinnam była zrobić to lepiej.
Brew. Cała ta surowa samoocena. Bok oka. Powinnam była lepiej się postarać. Pod okiem ciągle coś chrzanię. Pod nosem coś musi mi umykać. Broda. O mój Boże, muszę się dowiedzieć, co to jest. Obojczyk. Liczba ta znaczy dla mnie. Pod pachą przegrywam. Czubek głowy. Ponoszę niepowodzenia. Brew. I nie robię tego właściwie. Bok oka. Jest tak ciężko. Pod okiem czuję całą winę. Pod nosem czuję się taka głupia. Broda. Jakie to żenujące. Jest to takie żenujące. Obojczyk. Jeśli ludzie dowiedzieliby się, ile zarobiłam. Pod pachą. Zostałabym upokorzona. Czubek głowy. To wszystko ja. Brew. To muszę być ja. Bok oka. Źle to robię. Pod okiem i za każdym razem, kiedy o tym myślę. Pod nosem mówię wszechświatu. Broda nie zasługuje. Obojczyk. Tak mnie to przygniata. Pod pachą czuję się zakleszczona. Czubek głowy. Moje wyobrażenie obfitości i możliwości staje się coraz mniejsze. Powinnam była lepiej się postarać. To wszystko moja wina. Nie udaje mi się. Za każdym razem, kiedy przychodzą te myśli, kurczę się w sobie. Czuję się w potrzasku. Spycham się jeszcze niżej. Spycham jeszcze niżej zasługiwanie na cokolwiek. Otwieram się, by zobaczyć, czym są wszystkie te myśli osądzające mnie samą. Myśli przebiegające mi przez głowę. Powtarzalne myśli przebiegające mi przez głowę. Pozostanę po prostu otwarta na myśl. Zawsze robiłam, jak mogłam najlepiej. I teraz naprawdę zasługuję. Dałoby mi to zupełnie inne odczucia. Weź teraz głęboki wdech i wydech.
I powiedz, oznacza to, że jestem nieudacznikiem, cokolwiek mieści na początku. I zwróć uwagę, o ile mniej intensywne i prawdziwe wydaje się to stwierdzenie. Nie spiesz się i oceń, ile teraz czujesz w tym prawdy, a następnie porównaj do oceny ze skali, którą wybrałeś przed opukiwaniem. Jeśli Twoja ocena jest to prawda, wychodzi poza poziom 2, powtórz rundę opukiwania, używając słów, które oddają to, co odczuwasz, dopóki nie uzyskasz pewności, że nie pasują one już do Ciebie. Czyli jeżeli coś tam jeszcze jest do wyczyszczenia, to po prostu powtarzamy. Ten live jest zapisany, więc można powtarzać, dopóki Instagram nas stąd nie wyrzuci. Dobrze, no to jeszcze słuchajcie, pozytywne opukiwanie na dobranoc. Pozytywne opukiwanie dotyczące Twoich opinii o dochodach. Punkt karate. Choć mój dochód nadal wygląda naprawdę źle na papierze, prawda jest taka, że nie jestem nieudacznikiem. Popełniłam kilka błędów, może się za bardzo rozdrobniłam, ale posiadam to, czego potrzeba, by dokonać zmian. Obecny dochód nie odzwierciedla mojej wartości, nie definiuje mnie, nie dam się zdefiniować. Mam w sobie większy potencjał, niż kiedykolwiek udało mi się zobaczyć. Szanuję moją inteligencję i jestem na nią otwarta. Otwieram się na jeszcze większą dozę mojej własnej inteligencji. Brew. Patrząc na swój dochód, myślałam, bokoka, nieudacznik pod okiem, rzeczywiście pomocne. Pod nosem nie. Broda. Jest to jednak dla mnie wyzwanie. I zamierzam stawić mu czoło. To właśnie robi zwycięzca. Nie wiem jeszcze jak, ale sięgam wzrokiem wyżej. Potrafię to zrobić. Prawda jest taka, że jestem dość bystra. Jestem wdzięczna za moją inteligencję. Mogę nauczyć się wszystkiego. Udało mi się w życiu osiągnąć wiele rzeczy. Niektóre z nich były naprawdę ciężkie, ale udało mi się.
Jestem wdzięczna za moje samozaparcie. Zrobiłam kilka rzeczy, które mnie przeraziły, ale szłam naprzód i znalazłam drogę. Jestem wdzięczna za moją odwagę. Popełniłam wiele błędów, ale każdy z nich sprawił, że jestem mądrzejsza. Każdy był dla mnie lekcją. Każdy nauczył mnie rozwagi. Jestem wdzięczna za moje błędy. To wszystko wspiera mnie w mojej nowej wizji. Mój dochód jest dokładnie w tym miejscu, gdzie teraz jestem. Ale nie jest tym, kim jestem. Z tego, co pamiętam, jestem bohaterką swojej historii. Jestem bohaterką mojego życia. Pójdę do przodu, by zwiększyć swój dochód. Z pewnością siebie, odwagą i jasnością. Absolutnie szanuję to, kim teraz jestem. I to, kim się staję. Szanuję mój dochód i wyzwanie, jakie przede mną stawia. Wyzwanie, które akceptuję. Z szacunkiem, inteligencją, całą sobą. Zrobię to, nie odpuszczę. Głęboki wdech i wydech. No i sprawdź, czy czujesz, czy nastąpiła w Tobie przemiana ze skrajnie negatywnej samooceny i dziecka z bezlitosnym trenerem do neutralnej. Teraz przywołaj, cytuję z książki, przywołaj swoje silne strony, uzdolnienia, odwagę i pragnienie osiągania sukcesów. Czy to brzmi jak mowa podnosząca siebie samego dla ducha, na duchu? Bo tym właśnie jest i staje się ona o wiele bardziej skuteczna po usunięciu negatywnych opinii na swój temat. Jeśli nadal odczuwasz w sobie negatywne uczucia, powtórz rundy opukiwania, dopóki nie poczujesz się spokojniejszy. Zauważ, ile pojawiło się w tobie energii, entuzjazmu i chęci, aby zwiększyć dochody dzięki przypomnieniu siebie, że to ty jesteś bohaterem swojej historii. Jest to o wiele lepsze niż poczucie bycia nieudacznikiem. Energia, entuzjazm i chęć stają się inspiracją do zdecydowanych działań, a działania przynoszą efekty.
Mam nadzieję, że Wam się podobało dzisiaj to opukiwanie. Było tego troszkę, ale było o nie tylko negatywnych przekonaniach, ale też dwie pozytywne rundki. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, jak się czujecie po, jak tam Wasze skale, co Wam przyszło, jakie przemyślenia. Jestem bardzo ciekawa, w szczególności jeżeli ktoś tutaj dotrwał do końca, to dajcie znać, że nie wiem, wrzućcie emotkę głębia w komentarzu. To wtedy będę wiedziała, że ktoś tutaj chociaż dotrwał do końca. Następnie będziemy mówić o rozdziale 5, czyli najwcześniejszy paradygmat pieniądza. Tu też są ciekawe rzeczy i też są ciekawe ćwiczenia. Nie tylko do opukiwania. Także idziemy po to bogactwo, idziemy po te pieniądze. Będzie fajnie i EFT nam super w tym pomoże. To tyle na dziś. Dobranoc albo dobrego dnia, w zależności kiedy to odsłuchujecie i do zobaczenia. Trzymajcie się, pa!